Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. I dzisiaj zapraszam na taki nietypowy film, ponieważ wróciłam z majówki. Na majówce byłam w Polsce, w naszych polskich Karkonoszach, ale podczas takich wyjazdów najczęściej zawsze wyjeżdżamy na chwilkę do Czech czy na pogranicze niemieckie, po prostu tak turystycznie, a przy okazji zdarza się, że robimy tam małe zakupy. I chciałabym pokazać, co najczęściej z takich wyjazdów przywożę, gdy po prostu mam możliwość znaleźć się właśnie w czeskim czy w niemieckim sklepie. Jeżeli chodzi o Czechy, to bardzo lubię przywieźć czy na prezent, czy też sami, nie ukrywam, bardzo lubimy, taki produkt, który się nazywa Marlenka. To są takie ciasteczka miodowe. Właściwie to jest cała seria tej Marlenki, bo są i torty, są i torciki. Wiadomo, wszystko ma mnóstwo kalorii, jest bardzo niezdrowe, no ale do Czech też nie jeździmy stale, a czasami można sobie taką małą przyjemność zrobić. Jeżeli ktoś lubi miód, ktoś lubi orzechy, to naprawdę gorąco polecam, bo są to rzeczy bardzo smaczne, acz bardzo kaloryczne. Także wiadomo, taka mała przyjemność, którą można sobie sprawić podczas pobytu w Czechach i rzeczywiście te miodowniki czeskie, właśnie takie miodowe ciasteczka są naprawdę wyjątkowo smaczne. Jeżeli chodzi o Niemcy, to w sklepach niemieckich kupujemy Pfannera, to znaczy kupujemy go głównie dla syna, który uwielbia te, czy to herbatki, takie właśnie green tea, one są bezcukrowe i są w dużych pojemnościach, to jest taki dwulitrowy w kartonie. Taka herbatka w Niemczech kosztuje około euro, euro z groszami za 2 litry i to jest herbatka zielona, bez dodatku cukru. Pfanner kiedyś był w Polsce, były sklepy, w których on był, potem został wycofany. No i rzeczywiście, jeżeli ktoś go lubi, to raczej trzeba go szukać w sklepach właśnie za granicą. On w Niemczech oczywiście jest do kupienia właśnie w takich dużych pojemnościach, a w Czechach częściej można kupić go właśnie w butelkach i o różnych smakach. Ten jest cytrynowy z dodatkiem liczi. Są to naprawdę bardzo przyjemne herbatki, zwłaszcza że nie są dodatkowo dosładzane, więc jest też taki walor na plus, że nie trzeba się martwić, że jest dodatkowy cukier. Ta jest na przykład o smaku wiśni, taka, można ją schłodzić i wtedy jest jak mrożona herbata, także syn bardzo lubi. Oraz przywozimy Voslauery. To są takie smakowe napoje na bazie wody Bad Voslau. My bardzo lubimy w ogóle te źródła. Byliśmy kiedyś, one się mieszczą w Austrii, pod Wiedniem, do Bad Voslau. Byliśmy właśnie w Bad Voslau, w Baden bei Wien podczas wyjazdów, ale nie teraz, tylko parę lat temu. No i mieliśmy okazję zarówno pić wodę z tego źródła, jak i kupować wodę też zwykłą mineralną, nie tylko smakowe, z tego źródła. One są bardzo dobre. No i zawsze jak gdzieś jedziemy, gdzie one są dostępne, to syn zawsze taką wodę dla siebie do picia przywozi. I tu mamy akurat z echinaceą, z dodatkiem echinacei i na bazie właśnie czerwonych owoców. Echinacea jeżówka purpurowa, mnóstwo witaminy C, zresztą jest to podkreślone. I właśnie zawartość tych wód z Bad Voslau. Także jeżeli chodzi o skład, no to tutaj jest witamina C, jest sól, cukrów tutaj nie ma, czyli tutaj też jest bezcukrowa, tylko właśnie z dodatkiem witaminy C, także też bez jakichś takich specjalnych utwardzaczy, natomiast no wiadomo, po otwarciu trzeba dosyć szybko ją wypić. To są takie najbardziej charakterystyczne rzeczy, jeżeli chodzi o żywność, którą przywozimy. No bo już minęły jakby te czasy, kiedy do Czech jeździło się po, wiadomo, piwo na przykład i nie tylko. Natomiast teraz wiadomo, większość rzeczy można kupić w Polsce. Też nie jest już to taki problem, żeby coś kupić. Natomiast jeszcze zdarzają się takie rzeczy, które na przykład ma się zapamiętane z wyjazdów, lubi się je, natomiast u nas są niedostępne, więc podczas wyjazdu można sobie zrobić taką małą przyjemność, żeby sobie potem w domu zjeść i tak sobie powspominać ten wyjazd. Oprócz tego, jeżeli jesteśmy w Niemczech, to ja zawsze poluję w Lidlu na większe rozmiary. Nie ukrywam, że jestem duża i moja rodzina też jest duża, więc potrzebujemy dużych rozmiarów. W Polsce jest z tym problem, to każdy, kto jest duży, to o tym wie, że te sklepy są drogie, w tańszych sieciówkach też ciężko to coś dostać. W Lidlu czasem zdarzają się większe rozmiary, ale to jest XL, natomiast przy XXXL, czy na przykład 3XL, czy 2XL, to już rzadko się zdarzają takie promocje. Ja na ogół te rzeczy z Esmary, Lidlowe przywożę właśnie z Niemiec albo z Czech. I teraz podczas pobytu w Niemczech udało mi się kupić w tańszej cenie taki trzypak koszulek XXL 52 na 54 w kolorze takim błękitnym, czyli bawełniane koszulki. To jest trzypak i w tym trzypaku są trzy koszulki, czyli tu opłacało się to wziąć, bawełniane, więc dobry skład. Mąż sobie tutaj znalazł z wyprzedaży 3XL koszulkę polo i to były takie kwoty 3 euro, 2 euro w takim dużym koszu z wyprzedażami, także jeśli ktoś jest duży, to polecam właśnie wyjazd, no jeżeli ktoś będzie oczywiście niecelowo, bo to wiadomo, benzyna będzie kosztować więcej niż taka koszulka, natomiast jeżeli ktoś już jest w tym rejonie, to warto zajrzeć sobie do takiego Lidla i zobaczyć, czy czegoś na tych wyprzedażach nie ma. Oprócz tego z takiej wyprzedaży właśnie ręczniczek w kolaboracji Michalski, czyli też takie dobre bawełniane ręczniki czasami można przecenione dostać w niemieckim Lidlu. Oprócz tego dla syna bluza, to jest też w kolaboracji by Olivier, czyli też z takiej wyprzedaży bluza już jesienna większa, sam raz będzie miał na uczelnię. No i ja sobie upolowałam z Esmary dwie pary spodni za euro, więc to już jest naprawdę super cena, bo nie sądzę, że gdzieś za taką cenę można upolować cokolwiek. Nawet jeżeli te spodnie by się okazały nie najlepsze, to za taką cenę naprawdę warto. To jest 54 rozmiar, materiałowe, długie spodnie. Co one zawierają, jeżeli chodzi o skład, jeżeli zobaczę tutaj, ale ten skład wydaje się być dosyć dobry, tylko nie wiem, czy tu będzie na metce, bo tutaj też no jest Oeko-Tex. Przypuszczam, że tu jest jakaś mieszanka poliestru, też podejrzewam, no ale mimo wszystko te spodnie są duże i no polecam polowanie na takie okazje. Oprócz tego mąż sobie znalazł również przecenione spodenki bawełniane w dużym rozmiarze, czyli wszystko mamy w dużym. I oprócz tego jeszcze w Czechach, to już w Czechach, kolekcja w Pepco Sugar Free. Polecana ta kolekcja była ostatnio też na YouTubie, że jest dosyć trudna do upolowania w polskim Pepco. Natomiast właśnie w Pepco czeskim udało mi się znaleźć koszyk i udało mi się znaleźć tą piękną sukienkę, która o dziwo była dobra na mnie. Ona się też bardzo ładnie rozciąga i ona jest z wzorem w takie papaje. Bardzo ładny wzór. Koszyk ma bardzo podobny wzór tutaj też z papajami, z tego Sugar Free. No i oczywiście przy okazji pobytu właśnie W czeskim Pepco. Dla syna dwie koszulki. Jedna wygląda tak, on lubi jasne rzeczy. Myślę, że to, że to jest taki bajkowy wzór, to nie jest nic złego, że jest dorosły. No, nie wszyscy lubią czarne. Są osoby, które lubią żywe kolory. I tutaj kolejna taka koszulka. Dlaczego pokazuję, no tu wiadomo, zrobił się stos tych rzeczy. Dlaczego pokazuję akurat takie ubrania i takie zakupy? No tak jak mówiłam, niestety, gdy ktoś jest spory, no ma spore problemy ze znalezieniem ubrań w swoim rozmiarze. Sklepy niemieckie no, słyną z tego, że rozmiarówka jest większa, też są większe buty, więc czasami warto, będąc tam, zobaczyć. Niekoniecznie kupować od razu w normalnych cenach, ale czasami warto zobaczyć, czy właśnie nie ma czegoś na wyprzedaży. Ja, prawdę powiedziawszy, ostatnio szukałam materiałowych spodni i zastanawiałam się nad kupnem, bo właśnie potrzebowałam takie kupić. No i oczywiście takie materiałowe spodnie kupione w Polsce byłyby dużo droższe, bo wiadomo, są duże, a duże rozmiary są w wyższych cenach. Natomiast spodnie za euro, nawet jeżeli zakładam te spodnie, nie będą potem wyglądały tak dobrze, to spodni za euro nie będzie mi tak żal jak spodni za 250-300 zł. Także dlatego polecam zaglądanie do takich miejsc, bo czasami warto i można upolować jakąś perełkę. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam do zwiedzania naszego pięknego pogranicza, nie tylko sklepów, ale przede wszystkim zabytków. My mamy sporo rzeczy zobaczonych po czeskiej stronie, po stronie niemieckiej, jeżeli chodzi o zamki, jeżeli chodzi o muzea. Warto zaglądać, a przy okazji, robiąc zakupy, coś można jeszcze upolować. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!